Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dostać 35% do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, z tej strony Tung Tung, a dzisiaj jesteśmy na CSGO Skins, gdzie pootwieramy sobie skrzyneczki, zobaczymy, jak dzisiaj płacą, ale jeśli chcesz zacząć ze stroną, możesz to zrobić, wchodząc na zakładkę depozyt i wpisując kod TUNGTUNG, dzięki czemu dostajesz 10% do depozytu, 20 na start i dodatkowo możesz dołączyć do giveaway, które aktualnie tutaj są dla użytkowników kodu TUNGTUNG, więc za stówkę dołączysz do wszystkich giveaway. Możesz dostać taką kostkę za 5 stówek, za 200 zł AWP, więc całkiem, całkiem nieźle. Tutaj 8 stówek spokojnie jest w tych giveawayach, więc nawet jeśli jak na przykład dyszkę zdeponujesz, możesz dostać tutaj skinki za 5 dyszek, więc całkiem, całkiem nieźle. Może tutaj dzisiaj jeszcze coś dodamy potem, jak coś ciekawego by nam dropło, zobaczymy. A teraz zacznijmy może od skrzyneczki Or Howler. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj płaciło. 3 dyszki ona kosztuje bez Jestera, na Jesterze 6 stówek, więc myślę, że takie 3 możemy otworzyć. 3 strzały na tą skrzyneczkę. 1800 nas to będzie kosztowało, ale tutaj może nam jakaś kostka wypadnie, więc to by było całkiem, całkiem ciekawe. Jak tutaj dobrze nam pójdzie odcineczek, myślę, że coś tutaj będzie można dodać do giveawaya, więc zobaczmy, jak tutaj będzie szło. Pierwsze dwie skrzynki, no niestety 6 dyszek, no to nie ratuje nas. Otwórzmy może jeszcze jedną, zobaczymy, może koska tutaj chyba będzie, koska oczywiście, zobaczmy, czy to będzie top drop. To chyba Marble Fade z top dropem, albo Lorka, zobaczmy, chyba ta Lorka może być top dropem 3500, więc całkiem, całkiem ciekawie i zobaczmy, czy to jest top drop. Tak, to był top drop, więc tutaj naprawdę całkiem, całkiem niezły proficik już nam się robi, 2000 profitu mamy, może jeszcze kilka nam tutaj kosek by poleciało, więc spróbujmy jeszcze tak może raz to otworzymy tą skrzyneczkę, 5 dyszek, bo te skrzyneczki na Jesterze, no jednak jak one nie dają tych top dropów, to niestety zerują dość szybko, więc tutaj spróbujmy jeszcze może raz na farta otwórzmy, ale myślę, że trzeba będzie tutaj uciekać ze skrzynki, raz zapłaciła i tutaj nic więcej nie dostaniemy, więc sprzedajmy tą skrzynkę. Zobaczmy, może Gold Fever nam tutaj zapłaci bez boosta, bez niczego, na czysto otwieramy, może tutaj top dropy jakimś cudem wpadnie i dostaniemy całkiem, całkiem niezły proficik, więc zobaczmy, pierwsza skrzyneczka 270, no mogło być lepiej, ale jednak tutaj mamy nie takie dobre skinki.
Zobaczmy, zobaczmy. Następnym razem 450, no i już lepiej całkiem, całkiem. Dostajemy coraz lepsze skinki, więc miejmy nadzieję, że tutaj zaraz coś jeszcze lepszego nam wypadnie. Ten Eye of the Horus mógł być całkiem ciekawy. Ten Glock nawet 410 zapłacił, więc tutaj coś nam zaczyna dropić. Nawet bez żadnych tutaj special itemów, to dostajemy baita do koski, więc no tutaj coś się może zadziać na tej skrzynce, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tutaj jakieś emeczki nam dropią, ale one chyba nie będą aż tyle warte. Może jakiś Factory New, dostajemy MP9 Factory New i nawet to nam daje profit, więc tutaj już całkiem, całkiem zaczynają dropić nam te skinki. 3 emeczki jakby wpadły, ale ta MP9 też Factory New mogła być całkiem niezła. 3 stówki, tutaj mamy MK Minimal Wear, więc 6 stóweczek, 1000 zł, więc tutaj już nam całkiem, całkiem nieźle zaczyna sypać. Eye of the Horus może wypadnie, dokładnie wypada, więc on tutaj coś jest warty 1200, mamy 1500, więc tutaj już zaczynamy całkiem, całkiem niezłe dropiki dostać. Może znowu tego Eye of the Horusa dostaniemy, no niestety nie, więc sprzedajmy go i otwieramy ponownie, zobaczymy, jak to nam da. Tutaj emeczka, ta emeczka może być całkiem nieźle warta, jeśli będzie Factory New, ale niestety nie jest, więc zobaczmy jeszcze jedną, jak tu nam sypnie. No niestety Famasik tutaj, no nie to, co byśmy się spodziewali. Sprzedajmy go i zobaczymy może jeszcze jeden tutaj akaczyk, ten Inheritance może być coś warty actually, więc zobaczmy, 4 stówki, całkiem, całkiem nieźle, mamy money back, więc to o co nam chodziło. Zobaczmy Big Iron SSG, więc tutaj jest całkiem, całkiem 3 stóweczki, zobaczmy. Lekki luz mamy na dzisiaj, ale tutaj no nie dostaliśmy żadnego jeszcze special itemu, więc naprawdę mam nadzieję, że tu za chwilę nam wypadnie jakiś special item i będziemy mieli niezły profit. Dwie stówki, no nie tego się spodziewaliśmy. Zobaczmy tutaj emeczka i AWP, no też słabo, słabo, 150, więc myślę, że trzeba iść na bitewki. Tutaj bitewka może jakaś nam odda, więc myślę taki 1 na 1 może z jakimś botem albo graczem spróbujemy. Tutaj te skrzyneczki Orhowler, oczywiście na Jesterze damy 3. Do tego dorzucimy jeszcze, zobaczmy, może tutaj jakąś skrzyneczkę, tą Gold Fever byśmy dorzucili. Zobaczmy tutaj ze 4 sztuki, 1500, no taka bitka już była całkiem ciekawa. Może jakąś skrzyneczkę z glovesami jeszcze dorzućmy, taką na podbicie. One tutaj zawsze coś ciekawego oddadzą, więc tak, żeby było większe value tej bitki, więc 2000 mamy tej bitkę. I dodajemy jakiegoś bota. Może jakiś gracz dołączy, nie wiemy, nie wiemy, ale niestety trzeba bota dodać.
I zobaczmy, pierwsze trzy skrzynki bardzo ważne, 4 koła na może z niej wypaść, jeśli byśmy dostali jakiegoś dobrą kostkę. 160 dla bota, mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale my tu chcemy po lewej stronie itemy i niestety kostka po prawej 1500. Więc to jeszcze nie jest koniec świata, ale jakbyśmy dostali coś ciekawego, no to na pewno by tutaj nam pomogło. Tutaj teraz 4 skrzyneczki bardzo ważne. Jeśli dostaniemy jakiegoś Eye of the Horusa, może jakąś kostkę, no to mamy tutaj jeszcze szansę na odbitkę, ale no to już będzie ciężko. No jak dostaje się tutaj kostkę na tym Jesterze, to jednak to już jest dość ciężko do wygrania. Może tutaj jakbyśmy coś dostali, jakiegoś top dropika, to by się udało, ale no niestety bitka całkiem, całkiem niezła, to będzie ze 4 koła, 3 koła, 4 koła, coś takiego. Dokładnie 3200 tu mamy, więc możemy to sprzedać. Zobaczmy. Itemków żadnych nie mamy. Tutaj w sklepie jakieś itemki tutaj nam podawali, więc tutaj możemy actually coś kupić, więc może takiego Asimowka byśmy kupili na giveawaya. Zobaczmy, za 80 tysięcy tokenów i myślę, że dodamy go do giveawaya, więc tutaj 3 stówki, rozdawanie prezentów i myślę, że tego Asimowka możemy spokojnie dodać tutaj do giveawayów. Zacznijmy może tutaj, on jest więcej warty od tej kostki, więc damy go za 90, za 80, może 5 go tutaj damy nawet tak po środku między tą AWP-ką a kostką, więc tutaj już widzimy, że całkiem, całkiem niezłe value nam się robi. Jakby ktoś chciał zdeponować, to tutaj już tysiaczek value mamy za depo za stówkę, więc tutaj już całkiem, całkiem nieźle. Więc jeśli chcesz dołączyć do strony z kodem TUNGTUNG i dostać możliwość dostania takich dropów z giveaway, to zapraszam na CSGO Skins do wpisania kodu TUNGTUNG w depozycie, dzięki czemu możesz dostać opcję wygrania tych giveaway i dołączyć do strony CSGO Skins.